Kuś. Gdzie zadanie?
No.
Śledzić. To miasto.
Okej.
Ale trzymaj za to i tak za piłką.
Aha, za piłką mam latać. Ja pierdolę. Dobra.
Masz aparat i jakieś tam potrzaski.
Dobra.
No. Na boisku. No.
Ej, ja to kurwa nie chcę na to
No dobra, chodź, nie marudź.
Co kurwa?
No. Dobra. No, dalej.
Ale ci nie mają takich samych koszulek? Oni są profesjonalni.
Tak, dokładnie.
Włączam filmik.
O. Nie, nie wierzę, nie. Piotrek, gratuluję, nie masz karty.
Był gol? Był gol czy nie był gol? Był gol czy nie?
Roman! A gdzie karta pamięci? Gdzie karta pamięci?
Co?
Gdzie karta pamięci?
Nie ma karty!
Nie ma karty.
O chuj.
Telefonem róbcie zdjęcia czy coś.
Właśnie.
Kurwa, jak ja mam kręcić, jak tą piłkę tutaj rzucają 150 na godzinę.
No nie, dużo ruchu. Ty musisz biegać.
Nie wierzę.
Mam nadzieję,
Ja.
jestem kurwa reżyserem.
Jestem reżyserem.
Ja.
Ludzie, orientacja.
W ogóle, ej, to mi zapytaj Kasper, bo wczoraj szłam z Orzeszkowej z buta, nie? To ci mówiłam.
No.
Wyobraź sobie, że piszę do niego, że idę z buta, nie? I w ogóle, a on...
No jak wejdziesz
Wiesz co, a może nie chciał to pisałem, czemu zobacz, żeby spodnie.
po stronie Konstancji.
<laughs> Czaj?
Lewa. Lewa, ucieka, lewa, kurwa!
Lewa kurwa.
Idzie. Idzie. Tak chcę później przyjść, nie? Na ten... Tam 16, jak on gra tam przecież, nie? Ja nie powiedzieć, jak będziesz sama tu siedzieć. No niech się nie zdziwi.
A ona z nim kręci? Tak na fest?
Ale z którym?
No z tym z serduszka sobie poznała.
No. No, no.
Czeka?
Hej.
Oni w ogóle już grają?
No nie widzisz?
Oni nadal grają?
Nie wiem, jakiś, nie wiem, jakiś przed. A w ogóle wygrywają czy przegrywają, bo nic nie.
Przegrywają chyba gola, ja mówili.
No.
Wygrywają.
Przegrywają!
A, to się nie dzieje.
Nagrywają gola.
Ej, w ogóle mieliśmy tego, dopingować.
Nagrywają Chory jestem.
No co mam się drzeć?
Ręka się nie schowałaś? Nie. Ja nie zostałam.
A tego... Roan mi wysłał dwie, trzy śpiewki.
No.
Do boju, kurwa, do boju.
Nie, to było inaczej. Tak, dziecko? Na boisku.
No to też przyjdzie? No.
Kto to przyjdzie?
Dzieckie.
Dobra, co on tutaj mi napisał?
No i chyba idziesz przecież.
Wyjebało cię.
Lubię, jak on się będziesz odpowiedział na link. To musi proponować, kto nie skacze, ten z Witkowa, hop, hop, hop.
Ha! Oni są z Witkowa?
Nie.
Jest jeszcze jedna pieśń, ale bardziej skomplikowana. W Starym Grodzie Lecha, gdzie Kujawa pije se, jest taka drużyna, co się Konstans dziko zwie. Konstans, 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 kochany klubie nasz, Konstans 222.
Ukochany klubie.
Ty dziś wpierdol pewny masz. Dla nas tu zwyciężaj, chociaż remis to nasz cel, Konstansie ukochany, my zagramy w ciebie. Hej. A Roman jest w ogóle?
Jest, tam krzyczy lewa kurwa.
Jest tam.
A
Nie, jest na
Już gra?
oni na nim
boisku.
Już gra?
są ubrani czy na biało?
Jest na boisku.
Wow.
Jest ubrany na biało czy na biało?
Na biało.
Na biało, 9-6.
Konstans jest na biało.
Kurwa! Dobrze, Roman!
Do boju!
To nie skacze, ten Witkowa!
Hej!
Co to powiedział?
Ej, ja. <laughs> Ej, ja coś czuję, że to będzie kurwa nieudany filmik.
Jest, dobrze.
Bo se tak siedzę i se tak kręcę, nie?
1-0 jest, tak?
Chyba.
Chyba. To by nie...
Nie, nie patrzę.
Nie wiem, nie zdążyłyśmy
Kurwa,
Nie wiem, patrz,
się...
prawie.
licz. Ej, to nie dam roweru?
Rzucasz palenie?
Nie, no jestem zapięta.
O, Wietka jedzie.
Cześć, Wieckie!
I to, i to palę.
I to i to.
Ale to jest lepsze.
Strzelili? Gol! Gol!
Brawo!
Brawo!
Mówię się drzeć do boju, już do boju.
Witam tak w ogóle, cześć.
Siema.
Cześć. Cześć.
To nie skacze z Witkowa!
Zasłaniasz mi tu piłkę! Hej! Hej!
Gdzie? Chory jesteś?
Kurwa, gdzie jest ta piłka?
Patrz, ile nowych mają paczusi w ogóle.
Że?
Patrz, ile nowych mają paczusi w ogóle. Yeah! Brawo! Kurwa, nie wiem, kto to jest drugi. A kto jest kapitanem?
Chyba Roman.
Nie.
A kto?
Filip.
Filip? Aha, no tak, bo ma opaskę.
Tak? Hubert! Zrób do sklepu.
To niech sama idzie, wie gdzie jest.
No to w przerwie pójdziemy, chodź Wiecka. Konstans wygrywa.
A w ogóle z kim oni grają?
Lekko spoceni.
No, Latka boli.
Jak?
Lekko spoceni.
Chuja, nie idę. Po meczu.
Bo ona idzie do domu, jak nie pójdziemy do sklepu.
To ja jej nie oddam portfela.
No Wiecka, cześć, no chodź do nas, pójdziemy w przerwie.
Brawo!
To ja idę.
Brawo!
No jak normalnie strzały.
Wiecka, nie jak
Profesjonaliści po prostu!
Jak nie wiem, tutaj trzeba...
Bo Wiecka to jest Wiecka.
Patrz to.
Idziesz do niej?
Idę po nią, bo ona nie wie, jak to ma wejść.
Jest tutaj jej legitymacja.
Sprawdź, czy mój rower jeszcze tam jest.
Ania, kto ci ukradnie, jak masz napięty?
3-1 chyba, nie?
Tak.
Jesteście tylko na ten mecz tutaj?
Tak?
Nawet nie wiem, czy za całe, co.
Jest dobrze na razie.
No ja jestem reżyserem, to wiesz. Grzeje mi w czoło.
Kolano.
Kurwa!
Kurwa, nie!
No nie!
Nic się nie stało.
Ten przerwał trener? Znaczy, nie.
Sędzia, prawdopodobnie tak. Aż w ogóle w szoku jestem, że przyjechał. Jakikolwiek.
Prawie.
To jest impreza i też nie
No.
Dobrze, Roman!
To pomyślałyśmy.
Ej, Wiki i poszła do sklepu?
Pewnie tak.
Ej, to powiedz, jak my oddamy jej kasę.
Tylko do Wiktorii. Ty dzwonisz czy ja?
No, dzwonię.
To będzie pierwszy? Ja! Jestem pierwszy.
Tak. No ej!
Kurwa, co to ma być?
Niech kupi jakiś
Kurwa, 3-3?
No nie, dwa...
paprykowe lejsy, nie.
Nie, nie.
A musi zapalić. Aha, a jesteście w sklepie?
A pójdziecie do sklepu? No to macie iść do sklepu, Ania prosi. I Klaudia.
Klaudia. <laughs> Ty kurde.
A oddamy ci jak tego, jak coś. Ty nie masz pieniędzy.
To Wiecka może mieć.
Jest 3-3, 3-4, czy nie wiem.
3-3.
A Wiecka ma?
Masz jakąś kasę?
Mam.
A Ani i Klaudii? Też wam nie da kasy Wiecka. Kurwa. No to jej nie oddam karty kredytowej.
Gdzie tu jest sklep?
Krótko kółka.
Dobra, idę do sklepu, ale daj mi kasę. Mam 3 złote.
Poczekaj.
To daję, będę teraz ten.
Oj, żebyś się nie zdziwiła, że użyję tej karty.
Złoty.
Akurat do karty kredytowej nie trzeba pinu.
Dobra, wezmę 4 złote.
Mhm. Tylko nie przepierdol na głupoty.
No ale kredytowa, no to chyba mogę na minusy i potem przyjdzie ci rachunek.
Jakie chcesz ten? Jakie chcesz chipsy?
Nie wiem, jakie bekonowe, ale nie
Poczekaj, go!
No
paprykowe.
Kurwa, nie.
bekonowe.
Albo fromage weź.
Dobra, na razie.
No to weź jak ja zjem każde, zjedz weź jakie chcesz. O kurwa, co to miało być? Tak. Jak będzie, że mają naradę, czy coś.
Trener idzie?
To jest.